Cześć, siema, witam was tu Szalony Kolekcjoner. Czas na kulę numer trzy, kula, która, jak zauważyliśmy poprzednio, była lekko wgnieciona. Na takie wgniecenie oczywiście jest recepta, zaraz zobaczymy, jak sobie z tym poradzimy. Mam nadzieję, że nie będzie problemu. Wow, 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 Riberiego trafiamy. O, było wgniecenie, nie ma wgniecenia. Jest super, pięknie, hiper, mega. Jestem bardzo zadowolony, że udało mi się w tak prosty sposób naprawić tą kulę. Weźmiemy ją, może zamkniemy. Wow, gadam jak Katarynka dzisiaj. Ribery, Ribery jak zwykle z lekko uszkodzonym rogiem, z tego względu, że no w kulach tak niestety jest. Messi, Messi, Iniesta, Neymar, Messi, Iniesta, Neymar, Messi, Iniesta, Neymar. Wow, doborowe towarzystwo. Doborowe towarzystwo. E, sama Barcelona, jakby nie patrzeć z przodu. E, zobaczmy, która odpadła. E, zobaczmy, co trafimy, co da nam Messi. Powiem szczerze, że liczę w końcu na jakąś dobrą kartę. Dwie poprzednie kule to była masakra. Niestety masakra. Mam nadzieję, że tym razem kula nam coś lepszego da, coś lepszego zaprezentuje. I mamy de- defensywnego na początek. No dobra, teraz Iniesta. Iniesta, zobaczymy, już widzę, że chyba, chyba też nic nie będzie. Szybkie jakieś te unboxingi ostatnio robię, ale tak jak mówię, no i tak te kule będę otwierał. Yy, I no, chcecie zobaczyć, to sobie patrzcie. Jeżeli kogoś nudzą te kule, to po prostu nie oglądajcie tego. Yy, będę miał jeszcze też pudła, pudła do otwarcia, także będziecie mogli zobaczyć na moim kanale niebawem otwieranie, unboxingowanie pudeł. Poza tym w święta zamierzam wracać, wracać do przeszłości, czyli będziemy otwierali sobie jakieś stare, fajne saszetki, stare edycje, będziemy to analizowali. Tradycyjnie będzie, e, będzie, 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 będzie świąteczny koszyczek. Pamiętacie, jaki był w zeszłym roku? Była jazda, była jazda, ha, ha, ha. Od tego wszystko się zaczęło. No dobra, otwieramy kolejną saszetkę, to już e, czwarta saszetka, tym razem Messi, z przodu Müller chociażby, Nani i na koniec e, Utility Player, to jest e, zawodnik e, Meksyku, Guardado. Iniesta. Masakra na razie, liczyłem na jakiś fajny mix kart, a tutaj zobaczcie. Szału, szału nie ma. I goalstopper Joe Hart. Joe Hart na goalstopperze. Neymar, Neymar. Zostało nam pięć saszetek i jakieś dwie minuty mojego gadania. Mam nadzieję, że to przeżyjecie. <laughs> Jeżeli nie, to przepraszam bardzo. No tak już jestem. Mamy coś odwróconego i trafiamy. Uuu! Anglia, Anglia. Dzisiaj szczęście mi dopisuje, jeżeli chodzi o loga Federacji e, e, Państw. E, w tej chwili, no, Chyba jedno czy dwa nam brakuje. Świetnie, Anglii jeszcze nie miałem. Super, super, super. Zobaczcie, nawet on się cieszy. Nawet on się cieszy. To jest Jelavić, e, zawodnik chorwacki, e, na karcie One to Watch. Zobaczmy, zostały jeszcze cztery saszetki. Tradycyjnie zaczynamy od Messiego. Już tutaj widzę, chyba ekspercina nam się trafi. Jezus, Marian. Te eksperty to mnie... <laughs> Szalony, nie, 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 nie przesadzaj. Dobra. I Iniesta. I zobaczymy, co nam, nam da Iniesta. Jeju, powiedzcie, jaki wy macie patent na trafianie dobrych kart, bo ja próbuję i nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. I star player. Tylko star player. Neymar, Neymar, Neymar. Zobaczcie, nawet, nawet Top Masterów nie trafiam. Mam ich chyba z osiemnastu, ale no jakaś passa, zła passa chyba trzeba będzie zrobić. No to ciach i jakoś tak e, odczarować, odczarować. E, wow, kolejny zawodnik Meksyku, odczarować e, te złe unboxingi. E, tak, to chyba dobry pomysł. Spodziewajcie się, no to ciach. Obiecywałem, że tego nie będę robił, ale jednak no nie mogę się powstrzymać. Będzie trzeba, będzie trzeba, bo zobaczcie, no masakra. Masakra. I na koniec trafiamy e, kartę Fans Favorite. E, zaczęliśmy od pierwszej kuli, która była chyba najciekawsza z tego względu, że trafiliśmy Game'a i Herb logo. W drugiej kuli tylko dwa loga, a w trzeciej kuli aż jedno logo. E, najlepszą limitą, którą trafiliśmy, był oczywiście Messi. E, co jeszcze mogę powiedzieć? No w zasadzie mamy fajny przekrój karteczek, zobaczymy, co z tego wyjdzie, będziemy to układali. Kiedyś w końcu zrobię jakąś może prezentację, z tego względu, że ostatnio, ostatnio nie mam na to czasu. A, przypomniało mi się jeszcze, słuchajcie, na P W zacznę odpowiadać dopiero po świętach. Od tygodnia to mnie tam nie było, jeszcze przez tydzień mnie tam nie będzie, dajcie mi trochę odetchnąć. E, dziękuję za oglądanie tego odcinka, zapraszam na kolejne. E, będziemy sobie otwierali, otwierali i analizowali. Pozdrawiam Was serdecznie, szalony kolekcjoner, cześć! No cześć, no. Cześć. <laughs>